Cześć ludzie kochane. Dzisiaj mamy imprezę andrzejkową i mamy przygotowany tutaj o 10 się zaczyna impreza. Ja jak nagrywam już trochę szybciej. No tutaj tak, ciacha widać, sałatki, owoce. No i widzę, że będzie coś jeszcze, bo są miseczki, chleb przygotowany. Także będzie jak zawsze fajnie i wesoło. Teraz tak, ja przed chwilą mówiłem, że zjeżdżam szybciej, żeby tylko bez ludzi nagrać. Tu jest wiele, wiele innych, wszystko przygotowane. A jest nas tutaj dużo ludzi. No i może jacyś goście przyjadą, chociaż z jednego DPS-u widziałem już panią Irenę, bo moja była sąsiadka Irena też jest w DPS-ie, tylko że dziennym. Nie mieszka tutaj ze mną. O, i tutaj już się zaczynają takie właśnie przygotowania.
Może do nas przyjdzie. Zresztą ja ci tak, to tyle.
O, i jeszcze coś tam widzę przy innym stole.
Ja się boję.
Mi trafiło się moje stałe miejsce. O, są przygotowania. Fajnie ludzie kochane, to ja dziękuję, to i wam dziękuję, że jesteście ze mną. I oczywiście każdego serdecznie pozdrawiam. Trzymaj się ludzie kochane. Uważajcie na siebie. No cześć.